Teraz zajmiemy się naszym pierwszym układem, takim naprawdę bardzo podstawowym, czyli zrobimy układ, który da nam światełko. Niech stanie się światłość. I czego potrzebujemy, by zbudować właśnie taki układ? No, będziemy potrzebować odpowiedniego źródła prądu, czyli w tym przypadku dodamy sobie baterię, taką pastylkową, ona się tak nazywa. I taką baterię możecie spotkać na przykład w swoich komputerach, na płycie głównej jest taka bateria, nieraz w takich wagach w domu, tych kuchennych, czy nawet tych, w których my się też ważymy. Można spotkać właśnie taką baterię i w wielu, wielu innych, w zabawkach często. No ale mniejsza z tym. Mamy tutaj baterię, oczywiście moglibyśmy też zastosować inne baterie, co oczywiście później będziemy sobie próbować i kombinować z tym. Więc potrzebujemy źródła prądu. Następnie potrzebujemy diody L E D, mamy ją tutaj zieloną akurat, to nie ma znaczenia, akurat taką dołączyłem. No i potrzebujemy rezystora, czyli to jest tutaj ten element i on służy do tego, żeby ograniczać nam prąd, tak żeby ta nasza dioda L E D nie dostała zbyt dużo prądu, żeby się nie przepaliła, ponieważ bateria chciałaby dać żarówce, tak, tej mm, diodzie L E D dużo prądu, no i dioda L E D też jest pazerna i też chciałaby wziąć dużo prądu dla siebie. No ale my musimy powstrzymać tą jej pazerność i musimy jej dać tylko tyle prądu, ile przewiduje jej specyfikacja. Oczywiście nie będziemy na razie zajmować się takimi technicznymi sprawami, dojdziemy do tego w pewnym momencie, ale po prostu musimy wiedzieć, że musimy to ograniczać, żeby się nie przejadła ta nasza dioda i nie pękła. Oczywiście ja będę mówił zazwyczaj dioda L E D, ale to nie jest do końca poprawne nazewnictwo, ponieważ sam skrót L E D, tak, czyli L E D, to jest Light Emitting Diode, czyli właśnie dioda emitująca światło. Więc kiedy ja mówię do Was dioda L E D, to tak naprawdę mówię dioda, dioda emitująca światło, czyli dwa razy powtarzam dioda, ale nie wiem, tak się nauczyłem, tak mi jest wygodnie i jak nie dodam dioda L E D, tylko powiem samo L E D, to jakoś tak czegoś mi brakuje. Więc mimo, że się troszkę będę powtarzał i robił masło maślane, no trudno, <laughs> musicie z tym żyć, tak po prostu, no tak muszę robić. To zaprojektujmy sobie ten układ teraz w Tinkercadzie. To do dzieła. Przechodzimy do Tinkercada. Tu będzie nasz projekt, który zaczęliśmy w ostatniej lekcji, więc możemy sobie kliknąć na niego i teraz możemy dać Tinker this, tak, czyli będziemy sobie dalej z tym tinkerować, czyli kombinować. Oczywiście to było puste, więc teraz zaczniemy sobie to wszystko tworzyć. No i tak, zaczniemy od diody L E D, tak? Jak tu mamy komponenty basic, to tak możemy to zostawić, nie musimy tutaj dawać all, ponieważ mamy tutaj wszystko, czego potrzebujemy. Więc dorzucę sobie diodę L E D, mogę ją zmienić na zielony, niech będzie.
Dodajemy sobie baterię, więc przerzucamy sobie tutaj tą baterię pastylkową i dodajemy jeszcze rezystor. Mniej więcej postaram się poukładać to tak, jak było w e-booku, tak jak to, co przed chwilą Wam pokazałem. Pamiętajcie, że do zajęć macie też dołączonego e-booka, którego możecie sobie pobrać czy wydrukować jak chcecie i z niego też się uczyć. Ok, to teraz musimy połączyć sobie to wszystko. No i nasza dioda. Zauważcie, że kiedy sobie najedziemy tutaj na piny naszej diody, to mamy anodę i katodę. Oczywiście tego nie musicie na razie pamiętać. A jeżeli najedziemy sobie na nasz rezystor, to mamy terminal jeden i terminal dwa. Niektóre komponenty, jeszcze do tego dojdziemy, są spolaryzowane, czyli jest to ważne, jak połączymy je z źródłem prądu na przykład, albo w ogóle z kierunkiem płynącego prądu. Ale na przykład rezystor, dla niego to jest wszystko obojętne, to jest taki luzak rezystor. On w ogóle nie dba o to, jak go połączymy, możemy go sobie tu odwracać, łączyć jak chcemy, dla niego to nieistotne. Ale dioda L E D oczywiście, no ona dba o takie rzeczy. I na przykład ta anoda, czyli ta zakręcona tutaj krzywa nóżka, ją łączymy zawsze jakby z wyższym potencjałem, czyli w tym przypadku z dodatnim źródłem baterii. Czyli najeżdżamy sobie tutaj na baterię i jak nam się pokaże ta krateczka, to klikamy i teraz możemy wyprowadzić z tego przewód. No i łączymy to właśnie z tą anodą. Zazwyczaj nie jest to jakimś ścisłym przymusem, ale warto, jeżeli wyprowadzamy jakiś, jakieś źródło zasilania dodatnie, to warto zmienić kolor tego przewodu na czerwony. Czyli z rozwijanej listy sobie klikniemy red, no i mamy tu już ładny przewód. Teraz z drugiego końca, ponieważ prąd sobie będzie tutaj płynął tędy do diody, ona się będzie świecić i później chcemy, żeby on sobie tutaj płynął do naszego rezystora. Ja tutaj klikam, żeby zmienić kierunek naszego przewodu, to trzeba kliknąć po prostu. I na koniec chcemy zakończyć to w terminalu rezystora, czyli najeżdżamy tak, żeby pokazała się kratka czy kwadrat i klikamy. I już mamy tutaj połączenie ładne. Możemy zmienić tego kolor, jeżeli chcemy, oczywiście tu z listy, ale ja zostawię to tak, jak jest. No i na końcu prowadzimy sobie dalej z terminala jeden, lecimy sobie w dół i chcemy dojść do ujemnego bieguna baterii. I klikamy, możemy zmienić sobie kolor. To też jest dosyć mm, takie uniwersalne, że jeżeli coś dochodzi do negatywnego czy ujemnego bieguna baterii, to wtedy zmieniamy ten kolor na czarny, tak? Czyli jak coś jest ujemne, to czarne, jak jest dodatnie, czerwone. No i mniej więcej tak by to wyglądało.
No i oczywiście teraz jeszcze nic nie widzimy, tak? Nic się nie dzieje. Nie wiemy, czy dobrze to zrobiliśmy, czy źle, więc klikniemy sobie Start Simulation. Klikamy i zobaczcie, że dioda L E D się zaświeciła. Świeci ona tak delikatnie, więc sobie to zastopujemy. Oczywiście to może być tak, że ona powinna tak świecić, no ale w tym przypadku ja wiem, że ona może świecić jaśniej, ponieważ nasz rezystor domyślnie ma tutaj wartość ustawioną na jeden, ale kiloohmów, czyli kilo to tak jak, tego się też będziemy uczyć, to są takie wielokrotności jednostek. Taką podstawową jednostką jest ohm. To kliknę sobie zamiast kilo ohm, to po prostu ten symbol omegi, tak, greckiej litery omega. Kliknę sobie na to i zobaczcie, jak zmienię tą jednostkę z kiloohmów na ohmy. I gdy teraz kliknę Start Simulation, to zobaczcie, co się dzieje. Nasza dioda świeci już dużo jaśniej, ale mamy tutaj jakiś komunikat. I przeczytamy sobie to. Current through the L E D is fifty-eight point four milliamps, while recommended maximum is twenty milliamps. The usable lifetime of the L E D may be reduced. Tak? Czyli po przetłumaczeniu tego oznacza to, że prąd płynący przez diodę wynosi pięćdziesiąt osiem miliamperów, podczas gdy taki rekomendowany maksy-, maksymalny prąd jest dwadzieścia miliamperów. Długość życia naszej diody może być skrócona. Znaczy to tyle, że nasz rezystor teraz jakby nie chroni naszej diody L E D. Musimy zwiększyć tą wartość tego oporu, jakby tej rezystancji, tak żeby nasz rezystor ograniczał tą wartość prądu dla naszego układu. No i taka wartość około stówki powinna być już w sam raz. Widzicie, jak wpisałem sobie teraz sto, to już dioda dalej świeci dosyć jasno, ale nie mamy tego komunikatu. Możemy sobie zastopować symulację. Teraz możemy włączyć ją ponownie, wszystko jest ok. No i widzimy, że nasz rezystor ma tutaj wartość rezystancji sto ohmów. Tak to będziemy czytać, sto ohmów. No i dobrze. I możecie się zapytać teraz, ok, to skąd ja mam wiedzieć, ile tych ohmów tutaj ma być? No, na chwilę obecną to troszkę tak będziemy sobie eksperymentować. Albo ja Wam będę mówił, jaką wartość gdzieś tam wstawić, a z czasem, czy może w kolejnym, bardziej zaawansowanym kursie będziemy uczyć się, jak takie rzeczy wyliczać, ale na ogół będziemy posługiwać się wartościami napięcia tych baterii od trzech voltów do dwunastu, do dziewięciu nawet może voltów i zazwyczaj jeżeli damy na rezystorze około trzystu maksymalnie czterystu ohmów, to zazwyczaj to będzie w porządku. Ale tak jak mówię, to nie jest jakaś reguła, to zależy właśnie tutaj od zasilania i od całego układu. No i to kiedyś będziemy uczyli się wyliczać, na chwilę obecną nie jest to nam potrzebne. No i super! Mamy nasz pierwszy podstawowy układ zbudowany z baterii, z diody L E D i z rezystora. Wiemy, że w rezystorze możemy tutaj zmieniać wartość tego oporu, czy rezystancji. Podstawową jednostką jest ohm. Właśnie ten rezystor ogranicza przepływ prądu, tak? Ponieważ wszystko jest tutaj jakby w jednej linii i prąd sobie płynie, załóżmy, że płynie od plusa, czyli płynie sobie tutaj, przez diodę ona zaczyna świecić, płynie sobie dalej przez rezystor i wraca do baterii. No i możecie się zastanowić też, czy ten rezystor nie powinien być czasem przed diodą L E D, skoro on ma to ograniczać, ten nasz prąd. Mógłby być, nie ma żadnego problemu, on może być i tutaj, i mógłby być tu przed diodą. To nie ma żadnego znaczenia, ponieważ ten rezystor wpięty tutaj, on jakby ogranicza prąd dla całego układu. Musicie wiedzieć, że jeżeli coś jest połączone szeregowo, czyli tak w ten sposób, że jeden element jest obok drugiego, to tu wszędzie wzdłuż całego układu prąd płynący przez niego będzie wszędzie taki sam. Czyli to nie ma znaczenia, czy rezystor jest tutaj, czy by był tutaj, czy tam gdziekolwiek indziej. On ogranicza cały prąd w każdym tutaj miejscu w układzie, on będzie zawsze taki sam.